Prezes?
Minęła 19:30, Primoż Primoszenko, wiadomości.
Kto jest szefem na mieście? Kto jest szefem na mieście? Kto jest szefem na mieście?
Starożytni Egipcjanie mawiali, że pracując z ochotą można przerobić nawet złoto w gówno. <laughs> Piciu, czekaj. Sorry panowie, <laughs> muszę się napić, bo już...
Zapnij rozpora, bo widać ci wora.
Słuchaj, kochany, po prostu spodnie są takie, a nie inne.
Wietrzysz? Wietrzysz?
Nie mieści się cały interes.
Small business. <laughs>
Tam opowiadają w drugim pokoju o krzywym kręgosłupie.
No. Sztaba idealny przykład.
Mhm. Krzyk Quasimodo opowiada o tym, jak siedzieć przy tym.
O, się jak wyprostuje, to idzie dalej krzywo.
<laughs> A w ogóle jak mu nas mówić w ogóle o tym, żeby siedzieć prosto, jak się ma krzywy ryj? <laughs>
Dobra, nie lej już go.
To ja, imperator Wardęga.
Tiger, Bonzo i Cobra.
Aha, a słyszałeś, że skończyli już karierę na YouTubie?
Tak?
Gdzie mówią, że za dużo hejtu było na nich i że im bardzo smutno z tego powodu. No, powiem ci, że trochę polski YouTube na tym trochę straci, nie? Taka cząstka ciekawych interpretacji, ciekawych opowieści gdzieś zaginie.
<laughs> Pewno, kurwa.
No Primoż, wiedziałem, że z ciebie taki krawiec.
Tylko ja potrafię k***wa prasować wyłączonym żelazkiem z prądu! Woohoo!
Jezu, nie szoruj tą brodą o ten mikrofon, bo cię za chwilę kopnę. No. I po chuj jesteś taki k***a złośliwy, no?
Już nie robię, nie, nie, nie rób, bo ci kropla nie poleci, ja wiem.
Będziesz tak jeszcze robił?
Ciąg się deszczu. <laughs> Dobra, już.
Od teraz nasz krawat stanie się funkcjonalny, a dodatkowo zawsze w zasięgu ręki znajdziemy...
Ty weź tego k***a pryszcza jakoś zamatuj.
No k***a, no to czym? Pani Halinko, coś mi tutaj wyszło, proszę.
Ja pierdolę.
Proszę to rozsmarować. Drift, kurna!
Ty bolaczki spalisz!
I tak się kładziesz na łóżeczku i tu główka. Indywidualne, możesz się pobujać. O, ty, ale miło.
Genialny.
Tylko śmierdzi trochę klamra. Bąkiem.
Dupą.
Fotel nie jest profilowany. <laughs> Chciałem złapać. Sprofilowany. Jeżeli wasz fotel nie jest profilowany, użyjcie małej poduszki. Profilowany. Użyjcie małej poduszki, kurwa.
No ty jesteś słaby, k***a. A ty mi wybijesz oko. No nawet burmistrz.
Petentów przyjmuję od 9:00. Proszę wyjść mi z biura. Wypoczynek w biurze?
<laughs> Jak na plaży Mombasa. <laughs>
Ale powiem ci, że widać, że świeżo co farbowałeś głowę.
No co ty gadasz?
No.
Nie, nie farbuję.
Farbujesz.
Nie. Mi tam mi srebrny lis się podoba.
Widać przecież tutaj. Widać tutaj, o, w tym miejscu.
Tak, no, oczki takie zrobił, ojejku, no. Zbity kundelek, no.
Żeby w biurze nie wiało nudą, a przy okazji, żeby wyciąć kumpel kumplowi. Ach, nie dam rady dzisiaj tego nagrać. Czuję się jak kretyn.
Saba odwiedził Amerykę Południową. Przywiózł sobie peruwiański pled.
Proszę bardzo. Ogrzewany z podpinką. No ale jaki cieplusi jest, taki cieplusi, że w zimie będziecie zazdrościć, będziecie błagać, żeby się do mnie przytulić.
No, ale powiem ci, ale brzuszek też wywalił.
Gdzie?
Witamy w gronie brzuchatych. <laughs>
To alien.
Kurwa, ty jesteś w ciąży. I on żyje! Ja cię, ty, wessał ci trochę skóry. <laughs> Ty, hej, dokarmiasz go, bo tam w środku coś jest. Ty, sztabuś moją żonkę sobie strzelił. No nie, to jest jakiś jaja jakieś.
Twoja, moja, wszystko wspólne.
Ja, to są jakieś jaja?
Mam dla ciebie zajebistą rzecz. Możesz naszczać na głowę.
No laś, Jezu.
Jezu!
Ja.
Nie spodziewał.
<laughs>